Witajcie kochani, dzisiaj znowu astrologicznie, energetycznie, ponieważ 17 października mamy super pełnię księżyca w Baranie, dokładnie w środku dnia o 13:27 i 54 sekundy, jeżeli dobrze pamiętam. I dzisiaj chciałam się z Wami przyjrzeć tym energiom, na co się przygotować i czy się <laughs> mocno przygotowywać, czy będzie w miarę spokojnie. Na koniec filmu, jak zawsze, wylosuję kartę na tą pełnię. Jeżeli potrzebujecie indywidualnego losowania karty, to oczywiście jest też taka możliwość. Wszystkie informacje w opisie pod filmem. Nadal jesteśmy w sezonie wagi, czyli szukamy balansu, szukamy połączenia z Matką Ziemią, bo waga symbolizuje też taką właśnie boginię, która nas obdarza wszelkimi dobrami, która jest harmonijna i sprawiedliwa i przypomina nam o tym, że są te wszystkie cykle, że są te różne etapy w życiu, ale najważniejsze jest to, żeby wracać do balansu i mimo wszelkich zawirowań zawsze wracamy do tego centrum i o tym przypomina nam waga. Tym razem spotykamy się z energią barana i ta pełnia jest bardzo znacząca, ponieważ choć sama nie jest żadnym zaćmieniem, to domykam nam ten sezon zaćmień, który intensywnie przeżywaliśmy. W tym sezonie zaćmień było dużo czyszczenia, dużo przyglądania się sobie, takie pozwalanie sobie na odkrywanie tych części siebie, na które nie chcieliśmy być może patrzeć, spotkanie z tym naszym wewnętrznym, dzikim marzycielem, przyglądanie się sobie bez cenzury, przyglądanie się temu, co powinno odejść, by otworzyć się na nowe i zaczynanie tego nowego cyklu życia. Baran jest energią ognia i baran związany jest też z taką energią narodzin, co chcemy urodzić w tym życiu, co chcemy pokazać w świecie, jaka iskra nas ma iść w świat, jaka iskra naszych planów i marzeń ma się tutaj rozpocząć, ma rozpalić jakiś większy płomień. I tutaj jest cały temat o byciu sobą w świecie, o pokazaniu się w świecie. I jednocześnie zawsze pełnia księżyca ma tą energię oświetlania cienia, oświetlania tych rzeczy bolesnych, bo to jest tak, że my rodzimy się do tego pięknego świata, ale jesteśmy bez żadnej skorupy, jesteśmy w pewnym sensie nadzy w tym świecie, jesteśmy też bardzo wrażliwi i często dostaliśmy po tyłku w różnej formie i często boimy się pokazywać siebie, ze strachu przed na przykład odrzuceniem, wyśmianiem i tak dalej. I to jest też taki moment, żeby przyjrzeć się jeszcze tym bolesnym punktom, przyjrzeć się tym swoim ranom i opatrzyć je z miłością, ukochać te delikatne, wrażliwe miejsca po to, żeby odważyć się ruszyć do przodu. Podczas tej pełni możemy czuć, że zatoczyliśmy pewne koło, że pewne tematy się domknęły i jesteśmy gotowi na nowy cykl. I ta pełnia może być bardzo emocjonalna, ale też bardzo taka oczyszczająca, możemy doznać pewnego rodzaju katharsis. I warto w czasie tej pełni, w tym okresie, zawsze mówię, że to nie chodzi dokładnie o ten dzień, dokładnie o tą godzinę. Wiadomo, że to jest taki punkt szczytowy. Bardziej chodzi o te też kilka dni przed, kilka dni po, żeby przyjrzeć się, podsumować może jeszcze ten sezon zaćmień, ostatnie kilka miesięcy, ostatnie może pół roku, co się działo, co zostawiliśmy, co domknęliśmy, pozwolić sobie jeszcze na żałobę, opłakanie pewnych rzeczy i przyjrzeć się po raz kolejny, co dalej chcesz nieść ze sobą w ten kolejny etap swojego życia, co chcesz nieść dalej, a czego już nie masz siły nieść i nie musisz. I mamy właśnie tą energię wagi, energię szukania tego balansu i przypominania, że mamy wiele aspektów siebie i chodzi o to, żeby pozwolić sobie siebie wyrazić w pełni, że nie musimy utrzymywać tej samej formy w nieskończoność. Waga to też energia powietrza, energia zmiany i energia szukania balansu. I to, co było dla ciebie balansem jakiś czas temu, nie musi być teraz. Chodzi o to, żeby przyjrzeć się sobie w czasie tej pełni i zobaczyć, czego teraz potrzebuję. I pewne rzeczy się podomykały, pożegnaliśmy dużo, ale też otwierają się nowe rzeczy. I podczas tych spotkań, też w czasie zaćmienia, spotkaliśmy się być może ze swoim wewnętrznym marzycielem w większym lub mniejszym stopniu. I tutaj jest jakby kontynuacja tego tematu, czyli z jednej strony baran jest tą iskrą, która zaczyna nowe projekty, nowe plany, a jednocześnie jest to czas takiego zetknięcia się z sobą po raz kolejny i zapytania się siebie, co gdzieś tam zamiatałem pod dywan, ale już nie chodzi o to jakieś rzeczy, których nie chcieliśmy czuć, tylko są takie aspekty siebie, jakieś plany, marzenia, które zawsze chciałeś realizować, ale nie pozwalasz sobie nawet na marzenie o tym, ponieważ się wstydzisz, ponieważ boisz się, że nie jesteś wystarczająco dobry, ponieważ boisz się porażki, albo być może boisz się sukcesu, że będziesz tak lśnić, że <laughs> bliscy się od ciebie odsuną, bo nie zniosą twojego blasku, tak? Tych lęków jest bardzo dużo, więc warto zanurzyć się w siebie po raz kolejny i zapytać się siebie, jaki projekt czeka na narodzenie się. To jest taki moment, żeby przestać uciekać przed sobą, przestać ukrywać się przed samym sobą, spojrzeć na siebie i zacząć realizować te plany, marzenia, o których marzyliśmy zawsze, bo baran to energia ognia, energia pewności siebie, ale właśnie też energia takich narodzin, więc to nie jest taki ogień, który spali wszystko, tym bardziej, że jesteśmy w tym połączeniu cały czas z energią wagi. To jest bardziej taka iskra, która rozpali taki długotrwały ogień, czyli jest to iskra, która zaczyna nowy projekt. To jest ta iskra, która będzie nas prowadzić właśnie metodą małych kroków do celu i to jest też taka przypominajka, że te duże rzeczy, te ważne zmiany nie dzieją się przez noc, że te wielkie projekty realizują się dzięki właśnie takim stawianiu się. Te wielkie projekty zadziewają się właśnie przez to, że codziennie czy raz w tygodniu stawiasz się regularnie do pewnych rzeczy. I też przypomnienie, żeby siebie nie karać i nie ciosać sobie kołków na głowie, dlatego że jeszcze czegoś nie zrobiliśmy, bo na wszystko jest odpowiedni moment. Na każdy wielki projekt musi być pewnego rodzaju gotowość i czasami wydaje nam się, że się nic nie dzieje, ale my gdzieś tam wzrastamy, dorastamy, dojrzewamy do tego, żeby poczynić kolejny krok, żeby zamanifestować się na tym świecie w nowy sposób. I pojawia się ten temat tej właśnie takiej wrażliwości związanej z naszymi marzeniami, właśnie, że chcę, ale się boję, chcę, ale jestem nieśmiały, chcę, ale właśnie boję się porażki, boję się sukcesu, boję się, że mój plan nie pasuje do tego współczesnego, szalonego świata. I tutaj jest też takie przypomnienie o tej naszej intuicji, o tym takim naszym połączeniu z centrum, bo nie wszystko da się ogarnąć racjonalnie, to ten wewnętrzny marzyciel połączony z naszym sercem, z naszym centrum, z naszą duszą, z tą pieśnią naszej duszy. I jeżeli chcesz realizować siebie, jeżeli chcesz być sobą w pełni, to potrzebujesz tego połączenia, czyli waga, powietrze, oddech, powrót do balansu, powrót do oddechu, wracamy do centrum, pytamy się siebie, co dla nas jest ok, co dla nas jest w porządku, szukamy tego balansu i z tym takim spokojem wewnętrznym Idziemy do przodu, słuchając siebie, zaglądając w głąb swojej duszy, słuchając swej intuicji. I warto przypomnieć sobie o tym całym magicznym myśleniu. Ostatnio miałam właśnie taką konsultację z osobą, która mówiła, no, że tutaj się nie da, czegoś tam zrobić się nie da. I zaproponowałam włączenie myślenia magiczne, a jakby, no jeżeli będziesz myśleć tylko o przeszkodach, to jak to może się udać, a pomyśl, jakby to było, jakby się udało, jakby ta sytuacja się rozwiązała tak i tak. I chodziło o zwizualizowanie sobie konkretnej sytuacji, która miałaby się potoczyć w alternatywny sposób, wyobrażenie sobie, poczucie w sobie, że coś tam może się wydarzyć, że coś może się udać i potem okazało się, że gdy pojawiła się ta otwartość i to dopuszczenie tej możliwości, że mimo, że racjonalnie pewne rzeczy mogą się nie udać, to przecież jest iskierka, że może się udać, że możemy zaczarować, że się uda. I okazało się, że pewne rzeczy się udały. Więc zapraszam, żeby w tym marzeniu, w tym sianiu nowych idei, w tym rozpoczynaniu nowych planów pamiętać o tym, żeby słuchać głosu swojej intuicji. Też często się mówi o tym, że racjonalnie to tam ogarniamy, nie wiem, kilka procent rzeczywistości, a większość sygnałów dociera do nas w taki sposób podprogowy, w sposób intuicyjny. Gdy rozmawiamy z kimś, słyszymy słowa, ale sczytujemy też mowę ciała, odczytujemy jakieś mikro uśmiechy, drgania powiek i nie czytam tego racjonalnie, tylko gdzieś na poziomie ciała, na poziomie intuicji. I warto zaufać tym swoim sygnałom, zaufać swojemu ciału, zaufać, kiedy coś nas ciągnie do przodu. Czasami intuicja nam podpowiada, że coś trzeba zrobić dzisiaj, albo że warto z czymś poczekać 2 dni, a gdzieś rozum mówi, że nie, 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 robimy inaczej. I warto wracać do tych podpowiedzi intuicji. I też ostatnio wiele, wiele razy się z tym spotykam, że intuicja coś tam mi podpowiada i gdy jednak jej słucham, to wszystko wychodzi całkiem korzystnie. I ta energia barana jest o tym właśnie ukazywaniu się w świecie, o tym, co chcemy pokazać w świecie. I jednocześnie te zaćmienia pokazały nam te aspekty siebie, których często nie chcemy widzieć. I tutaj po raz kolejny właśnie warto zadać sobie pytanie, jaką część siebie tłumiłem zbyt długo, jakie plany krzyczą, żeby je w końcu zrealizować, co chcę w końcu zobaczyć to światło dzienne. To jest ten moment, kiedy już nie ma miejsca pod tym dywanem, żeby zamiatać te rzeczy, że mamy jakąś iskierkę, jakiś projekt, jakiś pomysł, jakieś wielkie marzenie i ono już nie chce być dłużej skrywane, ono chce się narodzić w świecie i warto się otworzyć na to, warto posłuchać siebie, czego właśnie teraz potrzebuję, co chce się narodzić. I tutaj w tym poszukiwaniu siebie mogą pomóc Wam takie pytania właśnie, co Sprawia, że czuję, że żyję? To jest to pytanie, które często Wam wrzucam. Co sprawia, że czuję, że żyję? Co jest dla mnie prawdą, ale na poziomie emocjonalnym, bo często szukamy jakiejś prawdy, obiektywnej prawdy, tylko dla każdego szczęście będzie czymś innym, dla każdego miłość będzie czymś innym, dla każdego udana relacja będzie czymś innym. Więc chodzi o to, żeby szukać prawdziwej dla siebie definicji tych wszystkich rzeczy. Warto zadać sobie pytanie, w jakim miejscu za długo mówiłem sobie, że nie jestem wystarczająco dobry, żeby spróbować, w jakim miejscu mówiłem sobie, że to nie pasuje do tego świata, ten mój pomysł, ta moja idea, gdzie tłamsiłem siebie, bo my często mówimy o tym, że ta rzeczywistość gdzieś tam nas ogranicza, ale to często w 99% przypadków te ograniczenia są w naszej głowie. My często używamy tego świata zewnętrznego jako takiego pretekstu, żeby nie iść do przodu. Ale jeżeli znajdziemy w sobie ten zapał, tą iskrę i tą pewność siebie, to ten świat zewnętrzny będzie nam sprzyjał, bo świat jest odbiciem naszego wnętrza, więc gdy mamy w sobie te obawy, lęk przed ruszeniem do przodu, to będziemy też manifestować te przeszkody. Natomiast gdy odważymy się na ten kolejny krok, to świat będzie nam sprzyjał, więc zobacz, gdzie siebie tłamsisz, gdzie czujesz się niewystarczająco dobry, a jednak woła cię to coś, żeby pokazać się w świecie. Czy to będzie zmiana pracy, czy to będzie zmiana miejsca zamieszkania, czy to będzie jakiś projekt, który chcesz rozpocząć, co ciebie woła, co sprawia, że czujesz, że żyjesz. Poczuj to i odważ się iść w tym kierunku. I przypominam, że to nie jest tak, że ty stwierdzisz, że och, teraz chcę grać na flecie i od jutra będziesz wirtuozem, tylko do tych marzeń stawiamy się każdego dnia, nawet jeżeli nie mamy czasu, żeby coś ćwiczyć, żeby robić pewne rzeczy, to myślimy o tym, robimy plany, wizualizujemy sobie, chociaż minutę po wstaniu myślimy o tym swoim projekcie, myślimy, żeby jak będzie ta luka czasowa, to zrobię to i to w tym kierunku, albo wyznaczamy sobie terminy, kiedy robimy pewne rzeczy. Warto stawiać się do tych swoich marzeń, bo dopóki one będą gdzieś zamknięte w małym pudełeczku, to one tam sobie się ukiszą, one potrzebują powietrza, potrzebują uwagi, żeby się narodzić, bo energia podąża za uwagą. I baran jest znakiem bardzo szczerym, więc to jest taki moment, kiedy będziemy mieć taką przestrzeń, żeby być szczerym żeby być <laughs> szczerymi sami ze sobą, żeby w szczerości zobaczyć, co mnie woła. Generalnie gdzieś tam już w okresie tych zaćmień, jeszcze przy bramie lwa, gdzieś się pojawiały te te przebłyski, w jakim kierunku mam teraz podążać. Ale wiele osób mówi, że kurczę, potrzebuję zmiany, ale nie wiem, co to jest. I teraz z tą energią barana jest szansa, że ta energia narodzin, energia iskry sprawi, że poczujesz w końcu, gdzie siać te nasiona, gdzie ta iskra cię zaprowadzi, a jeżeli nadal nie wiesz, to tak jak mówiłam, zadaj sobie pytanie, co sprawia, że czuję, że żyję, co sprawia, że chce mi się żyć, co sprawia, że chce mi się tańczyć, co chcę teraz wyrazić, czego nie mogę już tłamsić dłużej, w jakim miejscu swojego życia nie chcę dłużej udawać. I wtedy pojawiają się myśli, pojawiają się kierunki i warto w tym kierunku podążać i czasem jedno działanie prowadzi cię do kolejnego i ono z kolei do kolejnego i zaczynasz tańczyć w rytmie swego serca i śpiewać pieśń swej duszy. I te dobre rzeczy dzieją się w czasie. Potrzebna jest ta metoda małych kroków i pamiętajcie, że tak jak siejemy nasiona, to na początku pozornie nic się nie dzieje. To nasiono leży w ziemi i mijają tygodnie i wydaje nam się, że kurczę, no miało być drzewo, nie ma drzewa. Ale tam pod ziemią, tam w głębi dzieje się, więc jak już masz przeczucie tej idei, albo nawet jeszcze nie do końca czujesz ten kierunek, to pewne rzeczy się już zadziewają się w twojej podświadomości, czyścisz stare programy, uwalniasz pewne rzeczy po to, żeby mieć przestrzeń, tak? To wszystko pulsuje po to, żeby się narodzić. I jeszcze taka jedna rzecz, która mi się skojarzyła, pewnie nagram jeszcze osobny film przy okazji tych tematów wszystkich świętych, tematów dziadów, tematu pracy z przodkami, bo to się teraz będzie nam objawiało właśnie, gdy przychodzą te ciemniejsze czasy, no więc pewnie do tego jeszcze wrócę. Bardzo często właśnie się teraz pojawia, i sama też o tym mówiłam, temat tego dziedziczenia rodowego, pracy z traumą i tak dalej. I to jest też taki moment jesienią i w tym okresie, kiedy możemy poczuć potrzebę szukania tych swoich korzeni, odkrywania pewnych historii, połączeń, szukania tego swojego domu, czy też w sercu, czy szukając właśnie historii swojej rodziny. I ostatnio przeglądając jakieś książki, szukałam właśnie czegoś inspirującego, bo mam tą książkę, o którą wam kiedyś polecałam, Nie zaczęło się od ciebie, jak dziedziczona trauma wpływa na twoje życie. I teraz jest mnóstwo po prostu książek o traumie i o leczeniu traumy rodowej. I tak, jest ten temat, że mamy pewne rzeczy, które się zadziały w naszym rodzie i które dziedziczymy, które wpływają na nasze życie. Czasami coś tam nie hula i się okazuje, że to prababcia, pradziadek mieli jakąś tam historię.
I my po prostu odziedziczyliśmy ten lęk i tak dalej, i tak dalej. Tyle, że mam wrażenie, i dlatego to przywołuję, bo jesteśmy jeszcze w tej energii wagi, żeby w tych naszych poszukiwaniach rodowych, poszukiwania naszych korzeni, poszukiwania tego połączenia z przodkami, pamiętać o tym, że przodkowie to nie tylko te traumy do leczenia. Ostatnio właśnie miałam też konsultację z jedną osobą, która mi mówi, no ale czemu ja takie rzeczy odziedziczyłam, jak ci przodkowie mogli mi to zrobić? Ale to nie jest tak, to się, owszem, wydarzyły się pewne bolesne rzeczy i mamy jakieś takie schematy działania, których użyli, że tak powiem, nasi przodkowie, żeby pewne sytuacje się nie powtórzyły, które miały zapewnić nam bezpieczeństwo i tak dalej. Ale generalnie dziedziczymy nie tylko traumy, dziedziczymy talenty, dziedziczymy troskę o drugich, dziedziczymy to połączenie. Ostatnio właśnie odbyłam taką podróż sentymentalną z moją rodziną i też posłuchałam wielu pięknych historii, takich fajnych, ciepłych wspomnień dotyczących moich prapradziadków. I pamiętajmy, że każdy z nas, tak jak teraz, tak, mamy te swoje bóle istnienia i różne traumy, ale jest mnóstwo dobrych rzeczy. I kiedyś nagrałam taki filmik o książkach, o takich książkach o emocjach, które wam też oczywiście podlinkuję. I nasz umysł lubi pamiętać te bolesne rzeczy, żeby nas po prostu ostrzegać przed niebezpieczeństwem, ale mamy też właśnie te dobre wspomnienia i o tym jest wdzięczność, o tym jest Księga Wdzięczności, o tym jest ta cała nostalgia za minionymi czasami. Więc warto pamiętać, że po tych przodkach dziedziczymy nie tylko traumy, tylko odziedziczyliśmy tą wolę życia. Ci nasi przodkowie są zwycięzcami, którzy przetrwali kolejne wojny, którzy pomagali sobie, którzy umieli zdobyć pożywienie, którzy troszczyli się o siebie nawzajem, którzy dawali życie w czasach śmierci. Więc poczujmy też taką wdzięczność wobec tych przodków i pamiętajmy, była taka modlitwa właśnie Hellingera, żeby podziękować tym przodkom właśnie za dar życia. Tak, nie musimy nosić ich traum, powiedzieć, że nie muszę nosić twoich ciężarów, ale dziękuję ci właśnie za ten dar życia. I proponowałabym, żeby w tych czasach coraz ciemniejszych skupiać się na tej wdzięczności, bo możemy rozdrapywać rany, możemy doszukiwać się kolejnych traum i owszem, trzeba wyleczyć te rany, przykleić plasterek, ale nie rozdrapywać ich w nieskończoność, tylko poczuć tą moc, poczuć ten potencjał, poczuć to wsparcie przodków. Ty jesteś nadzieją swoich przodków, ty jesteś cudem, ty masz potencjał, masz tą iskrę, którą rozpalisz w tych czasach, którą oświetlisz drogę sobie i innym. I o tym chciałabym, żebyśmy pamiętali. I wylosuję jedną Kartę na dzisiaj. Znowu te aniołki. Coś aniołki mnie prosiły, żeby tutaj się pokazać. Co dzisiaj? Marzenie. Widzicie, jak pięknie. Jakie piękne marzenie. Łatwiej usłyszysz nasze przesłania, jeśli będziesz regularnie marzył. Odpręż się, otwórz umysł i pozwól myślom swobodnie płynąć. Obserwuj swoje uczucia, wizje i pomysły, tak jak oglądałbyś film. Oto źródło kreatywności. I znowu do znudzenia przypominany wiersz Kofty. Żeby się coś wydarzyło, żeby mogło się zdarzyć, trzeba marzyć. Więc otwórzcie się na to marzenie. Jeszcze jest teraz słońce. Weekend ma być w miarę słoneczny, więc jest taki czas, żeby doładować te baterie i warto podczas tej pełni pobyć ze sobą, poczuć to swoje marzenie, poczuć siebie, żeby złapać tą iskrę i złapać ten kierunek na najbliższe pół roku, bo jest to bardzo fajny czas. Tak jak latem mamy ten czas tej ekstrawertyczności, teraz będzie czas bardziej do wewnątrz, ale jest to fajny czas, żeby właśnie robić te projekty, żeby robić takie plany długoterminowe i małymi krokami dążyć do celu, więc warto podczas tej pełni skupić się i złapać kierunek i złapać tą iskrę, która oświetlać nam będzie czas przez te najbliższe pół roku. Ważne, żeby mieć cel na te pół roku, żeby gdzieś tam się w jakieś mroki jesieni i zimy nie zanurzyć za bardzo, żeby nie łapać jakichś strasznych depresji. Warto mieć ten cel, mieć tą iskrę, a tą iskrę znajdujemy, gdy połączymy się ze sobą, bo każdy z nas ma to marzenie, ma ten cel, do którego chce dążyć, cokolwiek to jest. Życzę Wam, żeby z sercem i miłością, żebyście odnaleźli to i żebyście świecili pięknie tej jesieni i tej zimy. Pozdrawiam Was serdecznie.